Świat w powiększeniu.
Dobry wieczór Państwu, Antoni Opaliński, zapraszam na Świat w powiększeniu. Proszę Państwa, w cieniu tych tragicznych wydarzeń związanych z sytuacją na Białorusi, w cieniu polsko-czeskich sporów i w cieniu szczytu Unii Europejskiej doszło do pewnego wydarzenia, które wydaje się bardzo istotne i chyba zbyt mało o nim mówimy. Chodzi o wizytę prezydenta Rzeczypospolitej w Turcji. W Ankarze oczywiście wizyty prezydentów wzajemne to jest element rytuału dyplomatycznego, ale wydaje się, że tutaj jest cały szereg różnych ciekawych nawiązań politycznych, geopolitycznych związanych też z miejscem i Polski, i w ogóle naszej części świata na tej światowej szachownicy, więc warto o tym porozmawiać. Ale ponieważ jesteśmy w Polskim Radiu, to najpierw będzie cytat historyczny dotyczący radia. Proszę Państwa, z dziennika ambasadora Polski II Rzeczpospolitej i potem z czasów II wojny światowej w Ankarze Michała Sokolnickiego. Ankara, czwartek, 21 września 1939. Od wczoraj słucham wieczorem drugiej radiostacji warszawskiej. Zdołano ją widocznie wzmocnić i góruje swą muzyką rycerską nad swym żywym dokumentem słowa nad okolicznymi głosami. Podaje się długie listy zaginionych, szukających i znalezionych. Słychać wezwania, rozporządzenia i orędzia. Przemówienia prezydenta Warszawy Starzyńskiego, wczoraj zawzięte, dziś zmęczone. Komunikaty z Placu Obrony Warszawy. Ostatnie to echo kraju. Michał Sokolnicki, współpracownik marszałka Józefa Piłsudskiego, wybitny dyplomata, historyk, później działacz emigracyjny, był w czasach przedwojennych i w czasach II wojny światowej ambasadorem polskiego rządu właśnie przy rządzie tureckim, a wspominam o nim dlatego, bo została po nim bardzo ciekawa spuścizna, archiwa, dokumenty, dzieła sztuki. To przez lata była trochę taka legenda polskiej historii. Wiedziano, że te zbiory w Turcji są, ale mało kto miał do nich dostęp. I teraz staraniem polskiego ambasadora w Turcji, pana Jakuba Kumocha, ale też Ministerstwa Kultury udało się te zbiory dla Polski odzyskać. One wejdą w skład kolekcji powstającego w Warszawie Muzeum Historii Polski, a właśnie podpisanie tej umowy co do ich zakupu było jednym z elementów wizyty prezydenta. Oczywiście nie najważniejszym, bo najważniejsze są tutaj te sprawy współczesne dotyczące polityki, strategii, a także spraw ściśle militarnych. I o tym przede wszystkim porozmawiamy, a gościem Polskiego Radia 24 jest pan profesor Przemysław Żurawski vel Grajewski, historyk, politolog i doradca kręgów kierowniczych Rzeczypospolitej. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, to najpierw może pomówmy o tym, czy Turcja jest dla nas ważna strategicznie, politycznie, gospodarczo.
Myślę, że to nie podlega wątpliwości. Turcja jest potężnym krajem 82-milionowym, w sensie demograficznym, zatem nieco przewyższa Niemcy. Posiada najliczniejszą armię natowską w Europie, cechującą się rzadką już w Europie cechą, to znaczy odpornością psychologiczną na straty krwawe, które to opinia publiczna w razie poniesienia strat żąda odwetu, a nie wycofania żołnierzy. I jest filarem na południowo-wschodniej flance NATO, położonym w bardzo newralgicznym punkcie między zapalnym Bliskim Wschodem, zapalnym Kaukazem, na północy Morze Czarne, za którym jest Krym okupowany przez Rosję. Jeszcze nie tak dawno mieliśmy także przecież ognisko zapalne na Bałkanach, gdzie potencjał, mam nadzieję, że już nigdy nie będzie uruchomiony, dramatycznych wydarzeń, ale też i wykluczyć tego zupełnie nie można. I jest to kraj, który prowadzi dosyć skomplikowaną politykę, trochę współpracy, trochę rywalizacji z Rosją, to zależy kiedy w ostatnich latach, bo historycznie oczywiście to była jedna z głównych obok dawnego Królestwa Szwecji, tego XVII-wiecznego, Rzeczypospolitej Imperium Osmańskiego, czyli Turcji, to była to właśnie dawna bariera antyrosyjska, którą Rosja rozbijała. No ale to jest historia. Natomiast współcześnie jest to jeden z najpotężniejszych graczy w tamtym regionie i w tej chwili zaangażowany także we wsparcie zarówno na Kaukazie Azerbejdżanu, jak i Turcji, przepraszam, Ukrainy w dostawach uzbrojenia i wreszcie rywalizujący z Rosją w Libii, gdzie rosyjscy wagnerowcy, generał Haftar, którego wspierali, doznali w zeszłym roku poważnej klęski właśnie z rąk, no nie bezpośrednio tureckich, ale z poparciem tureckim i tureckiej techniki wojskowej, czyli dronów, które w tej chwili kupuje także Polska.
Do tych dronów za chwilę przejdziemy, ale panie profesorze, bo tutaj od razu rysują się takie problemy. Wielu krytyków pewnie by powiedziało, że Turcja jest bardzo niepewnym, choć ważnym członkiem NATO, że prowadzi swoją własną politykę, że właśnie te wskazane przez pana skomplikowane relacje z Rosją, bo to jest i rywalizacja, ale i miejscami współpraca. No i przypomnijmy, że dosyć takie skomplikowane relacje z głównym krajem paktu, czyli z Ameryką. Ameryka rzadko kiedy próbuje nakładać sankcje na członków NATO, a tutaj mieliśmy do czynienia z czymś takim w związku z tym, że Turcja kupowała systemy rakietowe od Rosji. Więc czy rację mają ci, którzy twierdzą, że Turcja jest bardzo niepewnym członkiem NATO i czy rację mają ci, że w ogóle Turcja tą swoją neomocarstwową polityką trochę rozsadza różne porządki międzynarodowe? Tu też jest przykład Unii Europejskiej, gdzie teoretycznie Turcja jest wciąż tym krajem aspirującym. Nawet ostatnio Parlament Europejski orzekł, że właściwie to za bardzo nie ma sensu, no ale od dawna tak naprawdę te ich aspiracje są uśpione, bo Europa nie może Turcji ignorować, ale trudno sobie wyobrazić, żeby ją od tak po prostu do swojego kręgu przyjęła. Więc czy to nie jest tak, że to jest dość ryzykowny sojusznik?
Nie, nie dla nas. Oczywiście, że to, co pan redaktor powiedział, pokazuje nam skalę skomplikowania całej tej sytuacji, ale nie wdając się w usprawiedliwienia historyczno-moralne <clears throat> postawy tureckiej, bo przypomnijmy, że Turcja rozpoczęła swoją drogę do wspólnot europejskich w 1963, no to już obchodzi 58. rocznicę swoich starań. To było jakby wznowione pod koniec lat 90., gdzie została uznana oficjalnie za państwo kandydujące, po czym znów wstrzymane w związku z niechęcią wiodących mocarstw unijnych do poszerzania wspólnot na kogokolwiek oczywiście, bo to ostatnio przecież prezydent Macron demonstrował tę swoją niechęć wobec Bałkanów Zachodnich, ale Turcja jako wielkie państwo, a każde duże państwo wchodzące do Unii to dla starej Unii duży kłopot. Oczywiście, że nie miała faktycznie szans, szczególnie po wyjściu Brytyjczyków, którzy byli zawsze zwolennikami poszerzenia Unii na Turcję. Niemcy i Francuzi na pewno się na to by nie zgodzili i to było od pewnego czasu jasne, więc trudno mieć pretensje do Turków, że wyciągają z tego wnioski i przestają zachowywać się jak państwo kandydujące, bo naturalnie, że kraj, który chciałby wejść do klubu, stara się dostosować do życzeń tych, którzy o tym decydują. Turcja, sądzę, że nie ma złudzeń co do tego, czy będzie, czy nie będzie członkiem Unii Europejskiej, w związku z czym przestała być tak otwarta na wszelkie sugestie płynące z Unii Europejskiej. No a to oczywiście wywołuje niezadowolenie w Unii, bo każdy chciałby mieć takiego partnera, który by jego zalecenia polityczne wykonywał. To się oczywiście skończyło. I to jest jeden z wymiarów. Drugi jest taki, że jeśli chodzi o relacje amerykańsko-tureckie, że one rzeczywiście są od momentu wojny w Zatoce Perskiej, która, przypomnijmy, to uruchomiła rozpad Iraku i powstanie na północy Iraku państwa, takiego quasi państwa nieuznanego, ale de facto w sensie fizycznym istniejącego państwa kurdyjskiego.
To wywołało obawy Turcji, później niepotwierdzone. Obecnie relacje z tą częścią Kurdystanu, z irackim Kurdystanem, tureckie relacje są poprawne. Natomiast dalszy rozpad w regionie, czyli wojna domowa w Syrii i z kolei opanowanie przez Kurdów syryjskich na pograniczu tureckim kolejnych regionów, którzy Kurdowie syryjscy w odróżnieniu od tych irackich są sprzymierzeni z PKK, czyli z Partią Pracujących Kurdystanu, marksizującą, komunizującą, tą, która od kilkudziesięciu lat walczy z Turcją w tureckim Kurdystanie. To oczywiście wywołało <clears throat> napięcia w regionie, a ponieważ przeciwko państwu islamskiemu Amerykanie sprzymierzyli się z Kurdami syryjskimi, no to dodatkowo pogorszyło relacje amerykańsko-tureckie, czego konsekwencją były następne wydarzenia, łącznie z tymi zakupami w Rosji. No ale przypomnijmy, że z kolei wcześniej Turcy zestrzelili rosyjski samolot, który wtargnął w ich przestrzeń powietrzną, a wcześniej jeszcze Rosjanie turecki. Więc te manewry tam są dosyć intensywne i zmienne. <clears throat> Turcy też przecież są zaciętymi wrogami Asada, którego sojusznikami są Rosjanie. W zeszłym roku w ramach operacji tworzenia pewnej strefy osiedlenia dla uchodźców <clears throat> syryjskich, którzy przeszli na terytorium Turcji, a Turcy chcieliby ich wypchnąć z powrotem do Syrii na tereny kurdyjskie, żeby złamać ich jednolitość etniczną, ale w tym celu musieli opanować wojskowo pewien pas terytorium. To z kolei wymagało starcia z siłami syryjskimi i znów rozbicia sojuszników rosyjskich, być może starć rosyjsko-tureckich, tego dokładnie nie wiemy. 30 paru żołnierzy zginęło w nalotach, co do których nie ma pewności, czy Rosjanie w nich nie uczestniczyli. I w związku z tym mamy tu kolejne, prawda, zamieszanie jeszcze do tego z Iranem, który jest też historycznie wrogiem Turcji, a w tej chwili sojusznikiem Rosji i sojusznikiem Asada. No i wreszcie kolejne rozdanie na Kaukazie, gdzie sprzymierzona z Rosją od 1994 roku, jest członkiem traktatu Obóz Armenia, została pokonana przez sojusznika Turcji, czyli Azerbejdżan, który też swego czasu był w obuzie, ale później w 1999 roku wystąpił i od dawna nie jest traktatowo sojuszem związany z Rosją. Choć oczywiście wpływy rosyjskie, Rosja też manewruje w tym obszarze, więc i wpływy rosyjskie w Azerbejdżanie również istniały, istnieją. No ale tureckie przeważają i wniosek generalny jest taki, że Zwycięstwo przypadło sojusznikowi Turcji, a porażka sojusznikowi Rosji. To oczywiście obniża prestiż Rosji w regionie, ale też i powiększyło nieco, nie w sensie strategicznym, ale bezpośrednią kontrolę rosyjską wojskową, bo Rosja wprowadziła wojska do Górskiego Karabachu, tyle że te obszary kontrolowała pośrednio przez Ormian, teraz kontroluje bezpośrednio, czyli na koszt własny, skądinąd też niezbyt wysoki, bo te tysiąc kilkuset żołnierzy to nie jest znowu taki wielki ciężar dla Federacji Rosyjskiej, no ale zawsze taniej było robić to cudzymi rękami. Więc jak widać, każde z tych posunięć wymaga pokazania rozmaitych niuansów i spojrzenia z rozmaitych stron. <clears throat> Ten bilans jest jednak, przesuwa się stale w tej chwili <clears throat> w kierunku narastania rywalizacji rosyjsko-tureckiej. Turcja zaopatruje Ukrainę w drony, wygasł sojusz amerykańsko-kurdyjski, bo państwo islamskie przestało istnieć. Amerykanie się z Bliskiego Wschodu wycofują. Natomiast jest jeszcze też kwestia psychologiczna, czyli problem nieudanego puczu wojskowego w Turcji, o którym Rosjanie uprzedzili Erdogana, a Amerykanie nie. No i to zapewne waży mentalnie na decyzjach prezydenta Turcji, utrudniając ocieplenie relacji i czyniąc je bardziej skomplikowanymi. Ale na szczęście to nie jest z polskiego punktu widzenia rzecz rozstrzygająca. No oczywiście byśmy sobie życzyli, żeby wewnątrz NATO relacje były jak najlepsze, żeby Turcja wróciła do swojej tradycyjnej roli, którą pełniła od 1952 roku filaru NATO na południowo-wschodniej flance. No i w tym kierunku właśnie działamy, to znaczy porozumienia polsko-tureckie, a tak naprawdę polsko-rumuńsko-tureckie, bo zwróćmy uwagę, że 22-23 kwietnia było spotkanie w formacie trilogu ministrów spraw zagranicznych Polski, Rumunii i Turcji w Bukareszcie. Teraz zapowiedziano w czasie obecnej wizyty pana prezydenta, że będzie trilog podniesiony na poziom prezydencki. Możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa oczekiwać stworzenia trilogu polsko-ukraińsko-tureckiego. To oczywiście też Rosję cieszy. I w ten sposób przesuwać Turcję na te pozycje, na których chcielibyśmy ją widzieć. On tym oczywiście rozstrzygnie Turcja, ale musi widzieć w tym swój interes, a ten polega na uzyskiwaniu wsparcia ze strony naszych państw. Sądzę, że też to, co się stało, czyli właśnie zakupy owego sprzętu, mogą być interpretowane jako krok, może jeszcze nie otwarcie, ale krok w kierunku otwarcia rynku środkowoeuropejskiego na produkty przemysłu zbrojeniowego Turcji. To było dostrzeżone. Prezydent Erdogan o tym wspominał, że Polska jest pierwszym państwem NATO poza Turcją, które zakupiło drony tureckie, a ponieważ one się sprawdziły w walce z sprzętem rosyjskim i w Libii, i w Syrii, i w wojnie o Karabach. I Ukraińcy też przecież nie kupują go w żadnym innym celu, jak tylko dla zwalczania rosyjskich wojsk pancernych. To może być sprzęt atrakcyjny, sądzę, i dla Rumunii, i dla państw bałtyckich. A zatem działa to także przyciągająco, jeśli chodzi o interesy tureckie w zakresie wspierania wschodniej flanki. A jest to sprzęt, którego tej klasy nikt nie produkuje w tej chwili, pewnie poza Amerykanami. Polska oczywiście też jest producentem to całkiem niezłych dronów, ale zupełnie innej kategorii, tak zwanej amunicji krążącej, czyli rodzaju kamikadze, mówiąc w skrócie. One uderzają się, rozbijają.
No właśnie i tu od razu chciałem pana profesora zapytać o pewną kwestię związaną z tym ogłoszonym kontraktem na zakup tureckich dronów. Pan to szczegółowo na stronach TVP Info jest artykuł autorstwa naszego dzisiejszego gościa, gdzie szczegółowo te kwestie techniczne też są omówione, ale pojawił się też dzisiaj artykuł w gazecie Rzeczpospolita pana Zbigniewa Alentowicza, doświadczonego publicysty zajmującego się sprawami wojskowymi od wielu lat, i tam jest postawiona, cytowane są takie opinie, że właściwie ten kontrakt oznacza, że Polska rezygnuje z ambicji własnej produkcji, jeśli chodzi o dronów, że tutaj zapowiadały kolejne gabinety, że w tej materii właśnie będziemy starali się być jak najbardziej aktywni, rozwijać własną produkcję, natomiast w tym momencie Wojsko Polskie decyduje się na zakup u sojusznika i w związku z tym jakby rezygnowało z ambicji własnej produkcji.
Myślę, że nie należy w takie tony uderzać, dlatego że są rozmaite kategorie dronów. Tak? Są drony bojowe zdolne do uderzeń, służące jako płatowce, czyli jako bezzałogowe samoloty przenoszące pociski wystrzeliwane i te pociski niszczą cele. Zresztą pociski o różnej wadze i różnym przeznaczeniu. I są drony, które same są właśnie amunicją krążącą, same są pociskami, działają, tak jak powiedziałem, jak kamikadze. Polska produkuje takie drony właśnie tej drugiego rodzaju, amunicję krążącą. Natomiast zarówno co do zasięgu, udźwigu, promienia operacyjnego, prędkości, innymi słowy rozmaitych walorów bojowych, takich osiągów jak tureckie drony w tej chwili nie produkujemy i nie ma szansy, żeby w najbliższym czasie można było coś takiego stworzyć w Polsce. Natomiast chciałem zwrócić uwagę, że kontrakt bardzo podobny podpisany przez Ukrainę skończył się nie za pierwszym razem, tak tylko za drugim, bo pierwsze porozumienie było z 19 roku i teraz ostatnio nowe, skończył się podpisaniem umowy o produkcji licencyjnej i wkładem własnym, więc taki zakup nie zamyka wcale produkcji własnej, wprost przeciwnie, może wieść do importu know-how, technologii i jej dalszego rozwijania. To zależy, myślę, od relacji wzajemnych i od doświadczeń, jakie będą z tej współpracy płynęły. No i mamy jeszcze jeden element. Oczywiście można inwestować we własne badania naukowe i rozwijać własne zdolności technologiczne i w ślad za tym produkcyjne, tylko że to kosztuje czas, więc jeśli te drony tureckie wejdą do służby w roku 2022, to gdybyśmy usiłowali wyprodukować własne podobnej klasy, to pewnie byśmy mówili o horyzoncie czasowym około 10 lat. No i to jest oczywiście różnica istotna w zakresie tempa i skali podnoszenia zdolności bojowych wojska.
Na pewno ten zakup tureckich dronów jest tutaj jakimś nowym etapem. Natomiast mam jeszcze pytanie, jeśli chodzi o obecność wojskową, bo to jest tak, mało kto o tym wie, ale jest polski kontyngent w ramach współpracy natowskiej obecny w Turcji, a teraz z kolei zostało zapowiedziane podczas tej wizyty, że w ramach tych natowskich wspólnych misji w rejonie Morza Bałtyckiego w Polsce pojawią się z kolei tureckie myśliwce.
Tak jest. Od września zeszłego roku jest polski kontyngent wojskowy w Turcji, 80 żołnierzy i samolot rozpoznawczy Bryza w ramach operacji natowskiej na prośbę Turcji, która prosiła o tego typu wzmocnienie na granicy syryjskiej. Natomiast my oczekujemy udziału Turcji we wzmacnianiu wschodniej flanki NATO i dobrze, że zadeklarowała Turcja właśnie misję lotniczą myśliwską. Ona zapewne wejdzie w skład Air Policing Mission, tak bywało z udziałem Turcji w państwach bałtyckich, gdzie są turnusy. Każdy z dużych państw członkowskich NATO wysyła tam swoją eskadrę, bo państwa bałtyckie własnego lotnictwa myśliwskiego nie mają. Walor turecki jest taki, że Turcy są wojskiem poważnym, znaczy w sensie, że mają prestiż wojska, które potrafi strzelać, a nie powiedzmy budować drogi czy kopać studnie. Studnie to w kategoriach natowskich istnieje specjalny termin, tak zwany Rules of Engagement, czyli zasady zaangażowania w starcia zbrojne. To są zasady polityczne określane przez rządy dla danej operacji, danego kontyngentu. Wiele państw europejskich, natowskich w rozmaitych operacjach miało bardzo restrykcyjne ograniczenia co do tego, co może, a czego nie może W związku z czym często ta ich wartość bojowa była obniżana ograniczeniami politycznymi. Turcy, a przecież o to chodzi na wschodniej flance NATO, mogą działać odstraszająco własnym prestiżem. Nie o to chodzi, żeby ktoś ich przetestował, chodzi o to, żeby nie miał ochoty testować, <laughs> żeby wiedział, że to rezultat będzie łatwy do przewidzenia i lepiej tego nie sprawdzać. Więc w tym sensie nie tylko ilościowym, ale także właśnie prestiżowym jest to bardzo dobra wiadomość.
Czy stanowi dla polskiej racji stanu jakiś problem, czy też należy to traktować na gruncie realnej polityki i się zupełnie tym nie przejmować, to, że Turcja cieszy się dzisiaj opinią kraju prawie że autorytarnego, gdzie dziennikarze są więzieni, gdzie nie wszystkie swobody demokratyczne są tak przestrzegane jak w tym klasycznym modelu demokracji? Czy Turcja jest dla nas na tyle istotna z punktu widzenia geopolitycznego, że powinniśmy wzorem naszych większych sojuszników tutaj wyzbyć się jakichkolwiek obaw i po prostu kierować się ścisłym takim rozrachunkiem realistycznym?
Myślę, że ten drugi wzgląd powinien przeważać. Turcja, gdy była przyjmowana do NATO w 1952 roku, też przecież nie była perfekcyjną demokracją. Zagrożenie wówczas sowieckie. Sowieci wysunęli pretensje terytorialne do Turcji, do Karsu i Ardahanu, dwóch prowincji utraconych w 1878 przez Imperium Osmańskie, odzyskane przez Turcję po I wojnie światowej, gdy skorzystała z zamieszania wywołanego rewolucją bolszewicką i wojną domową. No i później Stalin usiłował to odzyskać. I wtedy nieszczególnie przejmowano się, czy kemalistowska Turcja, laicka, świecka, rządzona przez armię zrywającą z tradycją osmańską i muzułmańską. To oczywiście wywołało opór społeczny, który był brutalnie łamany właśnie z uwagi na te wojskowe charaktery rządów. I ta sytuacja, ale oczywiście ewoluująca, nie było tak samo w latach 20. jak w latach 50., a w latach 50. jak w latach 70., ale wojskowy charakter rządów tureckich, a przynajmniej ta groźba wkroczenia armii w sytuacji, gdyby wybory dały wynik taki, że nowy rząd powyborczy realizowałby koncepcję odchodzenia od kemalizmu, no to zawsze wisiał nad nim miecz Damoklesa w postaci groźby wojskowego zamachu stanu. I to pod wpływem Unii Europejskiej, obiecanego procesu akcesyjnego, Turcja zaczęła wprowadzać cywilną kontrolę nad armią, redukować jej znaczenie w życiu politycznym i demokratyzować cały system, co oczywiście dało z kolei w efekcie powrót owych tendencji związanych z tradycją islamską. Przy czym pamiętajmy, że Turcy są jedynym narodem muzułmańskim, który swoją tożsamość narodową budował na tożsamości etnicznej, a nie religijnej po doświadczeniach właśnie rozpadu Imperium Osmańskiego, gdzie i Arabowie, i Kurdowie zbuntowali się przeciwko władzy tureckiej. Notabene nowożytny nacjonalizm turecki został wymyślony przez Polaka, przez Konstantego Półkozica Borzęckiego, który go stworzył w połowie XIX wieku, a z jego pracy Les Anciens et Modernes korzystał Kemal Pasza. Więc to nie jest jakaś legenda, tak? No nie chcę powiedzieć, że podręcznik, ale praca, która wywarła poważny wpływ na sposób myślenia o tym, jaka jest różnica między tureckością a osmańskością wtedy, w tamtym czasie. Więc konkluzja jest taka. Turcja nigdy nie była perfekcyjną demokracją. Dojście do władzy po zimnej wojnie już AKP, czyli partii, z której wywodzi się Erdogan, spowodowało raczej liberalizację systemu niż zaostrzenie, po czym teraz mamy konsolidację znowu w drugim kierunku.
Panie profesorze, i w tym momencie pewnie byśmy mogli rozpocząć bardzo ciekawą rozmowę i o historii, o polityce tureckiej. Będzie, mam nadzieję, jeszcze ku temu okazja. Bardzo serdecznie dziękuję. Profesor Przemysław Żurawski vel Grajewski był gościem Polskiego Radia 24.
Dziękuję bardzo.
Ja się nazywam Antoni Opaliński. To był Świat w powiększeniu.